Cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam dzisiaj na taką powolną, miękką praktykę dla całego ciała. Zaczniemy sobie w siadzie skrzyżnym, w sukhasanie. Doklej pośladki do maty, delikatnie wydłuż kręgosłup, angażując grzbiet, czubek głowy wydłużony do sufitu i na chwilkę zamknij oczy. Damy sobie kilka chwil na uziemienie. Poobserwuj najpierw, co się dzieje w ciele. Staraj się wypuścić luźną szczękę, palce u dłoni, brzuch. Jeżeli praktykujesz z intencją, to jest dobry moment na to, żeby teraz tę intencję w myślach znaleźć, powiedzieć, poczuć, dlaczego dzisiaj stajesz na macie, czego dzisiaj potrzebujesz. I zacznij powoli kierować uwagę na oddech. Poczuj, jak przepływa przez ciało, jak z wdechem ciało jeszcze bardziej się wydłuża, angażuje, odżywia. A z wydechem tworzysz w nim coraz więcej przestrzeni, coraz więcej luzu. I przez chwilę pooddychaj tak w swoim tempie. A potem weź wdech przez nos, wydech przez nos, wdech przez nos, wydech przez nos, wdech przez nos do połowy, do pełni, wydech przez nos, wdech przez nos do połowy, do pełni, wydech przez nos, wdech przez nos do połowy, do pełni, wydech przez usta.
Wdech przez nos do połowy, do pełni. Zatrzymaj i luźny wydech przez usta. I tylko wdech przez nos, wydech przez nos. Wdech przez nos, wydech przez nos. I zacznij wracać do naturalnego oddechu. I nie otwierając jeszcze oczu, zroluj kilka razy barki do tyłu. Kilka razy do przodu. Ok, zatrzymaj się w centrum, otwórz oczy, z wdechem wyślij ręce nad głowę, spójrz za dłońmi, a z wydechem przenieś dłonie do serca, do klatki piersiowej. I tak od razu opuść lewą dłoń na lewe kolano, z wdechem wydłuż prawą rękę wysoko do sufitu. Zajrzyj za palcami do góry. Weź tutaj głęboki wdech. A z wydechem opuść prawą dłoń do prawej strony. Wydłuż lewy bok ciała, zajrzyj za lewą ręką. Weź głęboki wdech. I z wydechem lewa dłoń wraca na lewe kolano, prawa dłoń chwyta za lewe ucho i tak przybliż prawe ucho do prawego barku. Zatrzymaj. Głęboki wdech. I z wydechem spójrz na prawe kolano, przenieś prawą dłoń na tył głowy, wdech w pozycji. I z wydechem głowa wraca do centrum, prawa dłoń na prawe kolano i wdech. Wydłuż lewą rękę maksymalnie do sufitu, spójrz za lewą dłonią. Wydłużasz, jeszcze jeden wdech. No i wydech, lewa dłoń opada do boku, prawa ręka wydłuża prawy bok ciała, weź wdech w pozycji. Z wydechem prawa dłoń na prawe kolano, lewa dłoń na prawe ucho i tak wydłużasz prawy bok szyi. Zatrzymaj, spokojny, długi wdech. Z wydechem patrzysz na lewe kolano, dłoń wędruje na tył głowy i tak wdech w pozycji. I z wydechem lewa dłoń wraca na lewe kolano, głowa wraca do centrum i powoli przenieś ręce za siebie. Połącz je w ciasny koszyczek, ściągnij łopatki i barki, weź wdech. A z wydechem wypuść powolutku klatkę w dół i tak rozbujaj ciało do jednej, do drugiej strony. Ok, zatrzymaj, z wdechem wróć do góry, wyślij brodę wysoko do sufitu, a z wydechem ściągnij brodę do mostka. I jeszcze dwa takie spokojne razy. Wdech, wyślij brodę maksymalnie do góry. I z wydechem broda wędruje do mostka. Ostatni raz, wdech, góra.
Wydech, broda, mostek. I z wdechem spójrz przed siebie, rozpleć ręce, wyślij dłonie do sufitu i z wydechem opuść się na początek maty. Przejdź do klęku podpartego. Ustawiasz dłonie pod barkami, kolana na szerokość bioder, palce dłoni szeroko, wdech. Pozycja krowy, wygnij kręgosłup w bok, wyślij mostek do przodu. A z wydechem przez okrągłe plecy przejdź do balasany, do pozycji dziecka. I jeszcze jeden taki raz. Wdech, ciężar ciała do przodu, krowa, wygnij kręgosłup w bok. A z wydechem balasana, pozycja dziecka, łączysz duże palce stóp, kolana wypuszczasz delikatnie na boki, wydłuż ręce przed siebie, opuść luźno czoło, zatrzymaj na kilka oddechów. Pozwól, żeby tutaj zaczęło się robić trochę więcej przestrzeni pod pachami, w klatce piersiowej, w biodrach. I rozgrzejemy sobie obręcz barkową. Z wdechem będziemy przenosić ciężar ciała do przodu, a prawą rękę kierujesz za siebie, zaglądasz za prawą dłonią. Z wydechem balasana, pozycja dziecka. Jeszcze jeden raz na tę stronę. Wdech, wędrujesz do przodu, prawa ręka do tyłu. Wydech, balasana, dziecko. I od razu druga, wdech, lewa ręka tył, ciało przód, patrzysz za lewą dłonią. Wydech, balasana. I jeszcze jeden raz, wdech. Ciało przód, lewa ręka tył. Z wydechem balasana, dziecko. I z kolejnym wdechem znowu przenieś ciężar ciała delikatnie do przodu, krowa, wygnij kręgosłup w bok. A z wydechem podwij palce stóp, wyślij biodra w górę, pies głową w dole, chwilkę na zmianę, pouginaj nogi w kolanach, wypuść głowę luźno, poprzechadzaj się w pozycji. Cały czas biodra są Twoim najwyższym punktem. Kręgosłup starasz się wydłużać, palce dłoni szeroko rozstawione. I powoli zacznij zatrzymywać się w pozycji z wdechem. Prawa stopa robi krok do przodu pomiędzy dłonie. Z wydechem uziemisz lewe kolano na macie. I wdech, unieś ręce wysoko do góry, Anjaneyasana. Z wydechem kaktus, ściągnij łopatki. Wdech, opuść dłonie do maty, wydech w pozycji i wdech. Unosisz prawą rękę do sufitu, spójrz za prawą dłonią. Jeszcze jeden spokojny wdech tutaj w pozycji. I z wydechem prawa dłoń idzie do prawej strony, a ty wydłużasz lewy bok ciała. Zatrzymaj, zaglądasz za lewą dłonią, długi wdech. I z wydechem odłóż lewą dłoń do ziemi, wycofaj biodra w tył, zaangażuj prawą nogę, prawa stopa fleksy, wdech, wydłuż kręgosłup. I z wydechem miękko skłon do prawej nogi. Jeszcze dwa razy wdech, tutaj wydłuż kręgosłup.
Wydech, skłon do prawego kolana. I jeszcze jeden raz. Wdech, wydłuż. I wydech, skłon. Z kolejnym wdechem przenieś ciężar ciała do przodu. Oderwij tym razem lewe kolano od maty, unieś ręce wysoko do sufitu. Zaangażowane nogi, poczuj delikatne rozciąganie w lewym udzie. Prawe kolano w linii z prawą piętą. Weź tutaj jeszcze jeden długi wdech. Wydech kaktus, ściągnij łopatki. I z wdechem dłoń odkładasz na początek maty. Z wydechem lewa stopa krok do przodu, dołącza do prawej. Wdech, półskłon, urdhva. I wydech, miękko skłon. Wdech, rośniesz, unosisz ręce nad głowę, wydłużasz boki ciała. Z wydechem samasthiti, dłonie do serca i Tadasana, pozycja góry. Rośniesz, góra, wdech. I wydech, miękko, powoli, skłon. Wdech, wydłuż plecy, półskłon. Wydech, odstaw obie nogi do tyłu, deska, zaangażuj całe ciało, weź wdech w pozycji. A z wydechem z kontrolą odkładasz całe ciało do maty, łokcie zostają blisko ciała. I Bhujangasana, klasycznie wdech. Kobra, unieś ciało do góry, zaangażowany grzbiet. Wydech, luz. I jeszcze jeden raz. Wdech, wejdź do góry, spójrz przed siebie, ściągnij łopatki, zaangażuj nogi. Wydech, luz. I powoli odpychasz się od dłoni, przejdź przez kolana i wejdź do psa z głową w dole, Adho Mukha Svanasana. I idziemy na drugą stronę z wdechem. Lewa stopa krok pomiędzy dłonie, z wydechem prawe kolano mata. I wdech Anjaneyasana, unieś ręce wysoko do góry. Z wydechem kaktus. Wdech, odkładasz dłonie na początek maty, wydech w pozycji i wdech. Lewa ręka tym razem idzie wysoko do sufitu, spójrz za lewą dłonią. I jeszcze jeden wdech. I wydech, lewa dłoń do boku, wydłuż teraz prawą stronę, zajrzyj za prawą dłonią, wdech w pozycji. I z wydechem prawa dłoń wraca na matę, a ty wysyłasz biodra w tył. I wdech, zaangażuj grzbiet. Wydech, miękko skłon do lewej nogi. Cały czas lewa stopa aktywna, wdech, wydłużasz. No i wydech, luz. Jeszcze jeden raz, wdech, wydłuż. Wydech, luz. Z kolejnym wdechem przenieś ciężar ciała do przodu, tym razem odrywasz prawe kolano od maty, unieś ręce wysoko do sufitu, mocne, stabilne nogi, wdech w pozycji, wydech kaktus, ściągnij łopatki. Z wdechem odłóż dłonie na początek maty, z wydechem prawa stopa dołącza do lewej. I wdech, półskłon, wydłużysz kręgosłup. Wydech, skłon, przytulasz się do ud. Wdech, rośniesz, unieś ręce nad głowę. Wydech, samasthiti i Tadasana, pozycja góry. Rośniesz, góra, wdech.
Wydech, miękko skłon. I zupełnie bez pośpiechu, wdech, półskłon. Z wydechem obie nogi do tyłu, przejdź do deski, weź wdech w pozycji. Z wydechem uginając łokcie, odkładasz całe ciało do ziemi. I Bhujangasana, wdech, kobra. Wydech powolutku, luz, wracasz do maty i jeszcze jeden raz wdech, aktywny grzbiet, długie, mocne nogi, kobra. Wydech, luz. I ponownie odpychając się od dłoni, przejdź na kolana, podwij palce stóp, pies głową w dole. Zobacz, co się w pozycji zmieniło. Weź tutaj spokojny wdech i wydech, zatrzymaj się w psie. I z kolejnym wdechem prawa stopa robi ponownie krok do przodu pomiędzy dłonie. Z wydechem wklej lewą piętę w matę, 90 stopni, wojownik drugi. Wydłuż ręce, zobacz, czy prawe kolano nie leci do środka, spójrz za środkowym palcem prawej dłoni. I tak na wdechu odwrócony wojownik, wydłuż prawy bok ciała. I z wydechem prawe przedramię na prawe udo, przygotowanie do pozycji kąta. Wydłuż lewą rękę, spróbuj spojrzeć za lewą dłonią. I jeszcze raz z kolejnym wdechem odwrócony wojownik, wydłuż prawy bok ciała. I z wydechem albo to samo co przed chwilą, albo idziesz do pełnej pozycji kąta, prawa dłoń idzie po wewnętrznej stronie prawej stopy, lewa ręka wydłużona za głowę. I zatrzymaj. Weź jeszcze jeden spokojny, długi wdech i wydech tutaj. I z kolejnym wdechem od razu próbujesz wyprostować prawą nogę, wydłużysz prawy bok ciała. A z wydechem idziemy do Trikonasany, do pozycji trójkąta. Najpierw wysyłasz prawą rękę w przód, później powolutku w dół i tak lewą rękę wysyłasz wysoko do góry. Aktywne boki ciała, wzrok skieruj za lewą dłonią. Weź głęboki wdech. I z wydechem zwróć wzrok na początek maty, uginając prawą nogę, z wdechem unieś lewą nogę wysoko do góry. Długi kręgosłup. Z wydechem Shiva Squat. Lewe kolano idzie za prawą łydkę. I znowu wdech, wydłuż. Wydech Shiva. I wdech jeszcze raz. Wydłuż. A z wydechem tym razem siadamy sobie na lewej pięcie, ugina się prawa noga w kolanie. I tak wdech, unieś lewą rękę wysoko do góry, zaangażuj grzbiet. A z wydechem przenieś lewą rękę za prawe kolano, prawą dłoń na dolne plecy i zajrzyj za prawym barkiem. Wdech i wydech w pozycji.
Z kolejnym wdechem rozpleć ręce, odłóż dłonie na początek maty i idziemy do piramidy. Wklejasz lewą piętę w matę, skłon do prawego kolana. I dwa razy wdech. Zaangażuj grzbiet, wydłuż kręgosłup. Wydech, miękko skłon. Wdech, wydłuż. I wydech, skłon. I tym razem z wdechem wydłużasz, unosisz lewą nogę do góry. I z wydechem lewa stopa dołącza do prawej. I płyniesz wdech, półskłon. Wydech, skłon. Wdech, rośniesz, unieś ręce nad głowę. I wydech, samasthiti. I Tadasana, pozycja góry. Góra, wdech. Wydech, powoli skłon. Wdech, półskłon. Wydech, obie nogi idą do tyłu i tym razem wdech w pozycji, a wydech pełna chaturanga. Możesz zawsze odłożyć kolana na matę, jeżeli jest za ciężko, kobra lub pies głową w górę. I pies głową w dole. Idziemy od razu na drugą stronę. Z wdechem lewa stopa robi krok do przodu pomiędzy dłonie, prawa pięta w matę, 90 stopni, wojownik drugi. Wydłuż ręce. Przypilnuj lewego kolana, żeby nie leciało do środka i wdech. Wydłuż lewy bok ciała, odwrócony wojownik. Wydech, przygotowanie do pozycji kąta. Lewe przedramię na lewe udo, długa prawa ręka. Wdech, jeszcze raz odwróć wojownika, wydłuż lewy bok ciała. I z wydechem albo to samo, albo pełna pozycja kąta. Lewą dłoń wtedy układasz po wewnętrznej stronie lewej stopy, wydłużysz prawą rękę. Tutaj zatrzymaj na wdech i wydech. Z kolejnym wdechem wyprostuj lewą nogę, wydłuż lewy bok ciała. A z wydechem powolutku Trikonasana, trójkąt, przenieś lewą rękę w przód i później w dół. I tak zajrzyj za prawą dłonią, zaangażuj boki ciała. Wdech i wydech w pozycji. Z kolejnym wdechem odłóż prawą dłoń do ziemi, spójrz na początek maty, przez ugiętą lewą nogę, unieś prawą nogę do góry, kąt prosty między nogami, weź tu wdech. Wydech Shiva Squat, prawe kolano za lewą łydkę. Wdech jeszcze raz, wydłuż. Wydech Shiva. Wdech jeszcze raz, wydłuż. A z wydechem uginasz lewą nogę, siadasz na prawej pięcie. I wdech, od razu wydłuż prawą rękę wysoko do sufitu. I z wydechem oplatasz lewe kolano, lewa dłoń na dolne plecy, zatrzymaj, zaglądając za lewym barkiem.
I jeszcze spokojny wdech i wydech. I z wdechem wróć do centrum, rozpleć ręce, odłóż dłonie na początek maty piramida. Prostują się nogi, prawa pięta w matę, wdech, wydłuż plecy. Wydech, skłon. Wdech, wydłuż. Wydech, skłon. Wdech, wydłuż, unosząc prawą nogę do góry. I wydech, dostaw prawą stopę do lewej. I powtarzasz wdech, półskłon. Wydech, skłon. Wdech, rośniesz, unosisz ręce nad głowę. Wydech, samasthiti. I Tadasana. Góra, wdech. Wydech, miękko skłon. Wdech, wydłuż półskłon. Wydech, obie nogi tył, pełna deska, wdech w pozycji. Wydech, chaturanga. Zawsze możesz odłożyć kolana na matę, jeśli masz ochotę, kobra lub pies z głową w górze. I pies z głową w dole. Zatrzymaj się w pozycji, spokojny wdech i wydech. Poobserwuj ciało. I z kolejnym wdechem oderwij piętę od maty, delikatnie przenieś ciężar ciała przód. Z wydechem opuść kolana do maty, wycofaj pośladki do pięt, balasana, pozycja dziecka. Opuść tutaj łokcie do maty. Pozwól, żeby oddech zaczął wracać do naturalnego rytmu, do naturalnego tempa. I z wdechem zaangażuj grzbiet, spójrz pomiędzy dłonie, a z wydechem powędruj dłońmi do prawej strony. Jeśli się uda, ułóż lewą dłoń na prawej, ale zadbaj o to, żeby lewy pośladek był cały czas doklejony do lewej pięty. Długi lewy bok, do którego oddychasz, głowa zupełnie luźna. Przytrzymaj na 3, na 2 i na 1 wdech. Wydłuż, spójrz na dłonie i z wydechem przez centrum podmień stronę. Teraz długi prawy bok, prawy pośladek leży na prawej pięcie, głowa luz. I spokojny oddech. Trzymasz 3, 2 i 1. Z wdechem spójrz na dłonie, z wydechem wróć powoli do centrum i zroluj kręg po kręgu do siadu. Przenieś tutaj ręce za siebie, połącz je w ciasny koszyczek, znowu ściągnij łopatki, ściągnij barki, zamknij na chwilę oczy i powoli zacznij robić pełne kółka głową, najpierw w jedną stronę.
I odkręć koło głową w drugą stronę. Okay. Wróć głową do centrum, otwórz oczy, rozpleć ręce, przenieś nogi przed siebie i najpierw rozstaw stopę na szerokość maty. Dłoń ułóż tak, żeby palce dłoni patrzyły albo do przodu, albo delikatnie do boków i wypuść raz nogi w prawo, wtedy głowa idzie w lewo i nogi w lewo, wtedy głowa idzie w prawo kilka razy. Spokojny oddech. I zatrzymaj się przy kolejnym razie w centrum. Zostaw lewą stopę doklejoną do maty, a prawą stopę spróbuj przenieść przed lewe udo. Prawa stopa będzie teraz aktywna, flex. I przytrzymaj. Starasz się tutaj wypchnąć mostek do przodu, zaangażować przód ciała, otworzyć, delikatnie ściągnąć barki w tył i przytrzymaj tutaj na 3, na 2 i na 1. Z wydechem delikatnie zacznij prostować lewą nogę i ułóż prawe kolano nad lewym. Ok, i tak wdech. Pośladki mocno doklejasz do maty, wydłużasz kręgosłup, wydłużasz ręce. I z wydechem skłon do lewej nogi, 3 oddechy pauzy. Poczuj rozciąganie tylnej taśmy. Z kolejnym wdechem zroluj powoli do góry, rozpleć nogi, odstaw z powrotem stopę na matę i teraz przestawimy sobie lewą stopę przed prawe udo. Znowu otwierasz klatkę, angażujesz ręce, 3 oddechy, aktywna lewa stopa. Spójrz sobie w jeden punkt. Poczuj tutaj lewy pośladek i weź jeszcze jeden wdech. A z wydechem delikatnie zaczynasz prostować prawą nogę, lewe kolano układasz nad prawym. Wdech. Doklejając pośladki, wydłużasz kręgosłup. I z wydechem skłon do prawej nogi. Znowu 3 oddechy w zatrzymaniu. Z kolejnym wdechem wróć do góry. Rozpleć nogi i teraz delikatnie połącz podeszwy stóp do kształtu diamentu. Czyli luźno, daleko od ciała, przejdź przez dłonie, przez przedramiona do leżenia. Doklej barki do maty, doklej łopatki. Ułóż wygodnie ręce, albo układając je wzdłuż ciała, albo połóż jedną dłoń na klatce piersiowej, drugą dłoń na brzuchu.
Przez chwilę poobserwuj tutaj ciało, poobserwuj oddech, to jak pracuje całe ciało razem z oddechem. I wrócimy sobie do pranayamy z początku praktyki. Weź wdech przez nos, wydech przez nos, wdech przez nos, wydech przez nos, wdech przez nos do połowy, do pełni, wydech przez nos, wdech przez nos do połowy, do pełni, wydech przez nos, wdech przez nos do połowy, do pełni, wydech przez usta, wdech przez nos do połowy, do pełni, na chwilę zatrzymaj i wydech przez usta. Wdech przez nos do połowy, do pełni, zatrzymaj i wydech przez usta. I tylko wdech przez nos, wydech przez nos, wdech przez nos, wydech przez nos. I zacznij wracać do naturalnego oddechu. Wróć uwagą do intencji z początku praktyki. I zostań w tej pozycji tak długo, jak potrzebujesz. A ja dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia.